Cześć, cześć. Auryczny Tarot i aura miesiąca października dwa tysiące dziewiętnastego dla Koziorożca. Przy okazji chciałam Wam bardzo pięknie podziękować za to, że jesteście, że uczestniczycie, że, że tworzymy razem wspólną energię tego kanału. Osoby nowe zapraszam serdecznie do subskrypcji i do tego, aby wykazały swoją aktywność również na tym kanale. A więc nie zwlekając, zobaczmy, co u Was, drogie koziorożce. Poprosimy o energię dla koziorożców w miesiącu październiku. Energia października dwa tysiące dziewiętnastego. Od razu się pojawiła ta karta. O, jeszcze jedna. A zobaczymy, jaka będzie Wasza energia. W jakiej energii Wy będziecie. Bo to jest energia października, która będzie do Was szła z zewnątrz. A jaka jest Wasza energia? Jak Wy będziecie na to przygotowani? Zerknijmy. No, będziecie przygotowani. Jakie macie zamiary? Jakie myśli Wami kierują? Jakie zamiary, plany? Co, co u Was się już klaruje? Co u Was już się tworzy? Rydwan. Na czym stoicie? Na czym stoicie obecnie? Jaka jest Wasza obecna sytuacja? Tak się w bok położyła karta. No nie. Co jest już za Wami? Co już jest za Wami? Co idzie do Was, ale w znaczeniu, co stanie Wam na drodze. Tak, tak sobie wymyśliłam w tym miesiącu. Co stanie Wam na drodze? Co powinniście zrobić w tej sytuacji? Czego się nie spodziewacie? Po sobie, po sytuacji, po tym, co od losu idzie. Wyszedł odwrotnie. No, zostawmy. I jaki jest potencjalny wynik? Podsumowanie miesiąca października dla Was.
I energia ogólna, energia początków. Drogie koziorożce, no u Was ewidentnie wchodzicie z jakąś siłą, pasją, energią w coś, co jest nowym projektem, w coś, co jest nową może pracą, w coś, co jest nową inwestycją, bo macie potrzebę inwestowania w siebie. Ta energia tutaj się tworzy. Ona jest ta ogólna energia października, że będą w październiku dane Wam możliwości ku temu, aby rozpoczynać, inwestować, działać z mocnym przytupem. I Wy swoją energię macie również taką, bym powiedziała, bojową, bo czujecie się niezłomni, czujecie, że możecie wszystko, czujecie, że jesteście wręcz wkręceni w ten, w ten aspekt. W głowie, czyli w tym, co jest waszym zamiarem, macie jak najbardziej chęć wejścia w to, co jest nowe, świeże, pójścia za tym impulsem. Macie bardzo dużą siłę woli, macie wielką ambicję i chęć wejścia w podróż. Jesteście gotowi do, do tego skoku. Pamiętajcie tylko na, o tym, co jest waszym doświadczeniem, czy już posiadacie taką wiedzę, czy znacie każdy niuans, każdy kamień na swojej drodze, żeby, no, żeby po prostu nie doszło do kraksy. Bo to jest to pytanie, czy wasza wewnętrzna siła, chęć, chęć podjęcia się tego zadania i, i ten cały power, który czujecie, czy on jest adekwatny do tego, co faktycznie jest wam dane w tej sytuacji. Bo tutaj się trochę rysuje tak, że mierzcie siły na zamiary, ale nie w taką stronę, że jest tych sił u Was za mało, tylko ja tutaj wyczuwam, że one nie są do końca ukierunkowane w taką stronę, o której wy myślicie. A więc wy myślicie o pewnej szybkiej, dynamicznej, yy, zaskakująco porywającej, bym powiedziała, sytuacji, która, yy, która Was uskrzydli, która Wam doda energii, która sprawi, że wszystko będzie się tak właśnie dynamicznie działo jak na samym początku. Nie chcecie trwonić już każdego dnia, nie chcecie już yy, myśleć o tym, co było. Wy jesteście skupieni na tym, co jest Waszą wytrwałością, chcecie być opanowani, chcecie się skupić na nowym zadaniu, na zdobywaniu tych yy, nowych upragnionych celów, niezależności, którą niesie ta energia. Trochę inne macie wyobrażenie o tym, co do końca, że tak powiem, Was czeka. Bo na czym Wy stoicie? Stoicie trochę na... Hmm. Gdybyście stali tak, to bym powiedziała, że jest fajnie. Ale ta karta wypadła trochę tak krzywo. Z tego też względu, że ona wypadła diagonalnie, ja śmiem twierdzić, że u Was jest pewien deficyt tego, co tworzy Waszą stabilizację, tego, co daje Wam poczucie bezpieczeństwa. Wychodzi Wam naprzeciw mądrość, doświadczenie, ale też pewna, pewien dystans i izolacja.
Również ta karta mówi o cierpliwości i o takim, słuchajcie, hmm, niezbyt właśnie chaotycznym, aktywnym, dynamicznym podejściu do pewnych spraw. Więc ja tak wyczuwam z, tych, z tego przekazu, że coś Was przyhamuje po prostu. Wy będziecie pełni pasji, pełni w ogóle wigoru, tego, żeby już tam być, już, już jestem tam, już był w ogródku, już witał się z gąską. Tak karty mówią, że tak się może potoczyć pewien zlepek sytuacji, który Was jeszcze zblokuje, który jeszcze sprawi, że będziecie w jakiś sposób musieli poczekać, przeczekać, zgłębić informacje na pewien temat, poszukać odpowiedzi, bo istnieje taka konieczność, aby na rozwój pewnych spraw zadziałać jeszcze chwilowym przeczekaniem, jeszcze chwilowym przestojem, zastanowieniem się, zaobserwowaniem, wyciągnięciem wniosków. Nie na gorący umysł. To jest taki, słuchajcie, tutaj detal się pojawia. Bo również to, co powinniście zrobić, to jest to, że wykazać się właśnie cierpliwością. Działaj, nie działając jakby. O, tak bym powiedziała, słuchajcie, w miesiącu październiku. Czyli bądźcie przygotowani na, na to, że ruszycie, ale nie bądźcie przekonani yy, i nie róbcie wszystkiego na łapu capu. Do, dotrzyjcie do tego, co jest drobnym maczkiem napisane. Być może to jest też kwestia, tak mi teraz przy, przyszło na myśl, że są pewne umowy, które, no, które mogą być dla Was w konsekwencji intratne, dlatego że mogą się przejawiać jakieś ukryte właśnie sprawy, o których dzisiaj nie macie takiej świadomości. Niektórzy z Was mogą odczuwać pewien marazm, że to się opóźnia, że czujecie niezadowolenie, bo takie, taka energia może się po prostu Wam spaść nagle z nieba i to wcale nie ma związku z tym, jaka jest Wasza gotowość do pewnych spraw. Ale weźcie pod uwagę, że to jest najlepsze rozwiązanie w tej kwestii. Czyli być może trzeba jeszcze raz coś przeczytać, może jeszcze raz się cofnąć, może jeszcze raz yy, wrócić na chwilę, słuchajcie, do... Tak mi teraz przyszło na myśl, może cofnąć to, co się powiedziało, może, może ustalić jeszcze raz te zasady, może je sprostować. Wychodzi Wam naprzeciw energia mądrości, czyli coś sprawi, że będziecie mądrzejsi. No, niewątpliwie dla niektórych może się okazać, że po prostu będziecie musieli wdepnąć w pewną sprawę, która okaże się właśnie jakimś falstartem, czymś, co uznacie, że to nie było tak fantastyczne, jakby się wydawało na samym początku. Bo tu jest karta początków i ten początek się nie, nie dokonuje, jakby według tego rozkładu się on nie dokonuje. To coś zostaje chwilowo zamrożone, ale są też wśród Was osoby, które chcą zwolnić, które mają potrzebę tego, żeby kosztem być może czegoś yy, Skupić się bardziej na sobie, aby, aby zagłębić się w to, co jest waszą prawdą, żeby się od czegoś uwolnić. Wyczuwam również taką sytuację w niektórych przypadkach, że będziecie zmuszeni do wykazania się taktem. To też będzie dla Was jakaś próba, taka losowa sytuacja, która wy-, będzie, pokaże Was po prostu w takim świetle, czy jesteście mimo swojego wieku na wyższym poziomie pewnych emocji. Taka trochę próba mentalu. I tu jest bardzo ważna <laughs> wasza intuicja. Taka trochę, żeby się słuchać, żeby patrzeć trochę bardziej na, na przestrzał. Musicie w październiku opinie swoje zachować dla siebie. Um, I też spojrzeć na pewne sytuacje jeszcze bardziej dogłębnie. Nie patrzeć powierzchownie. Być może niektórych z Was zaskoczy Wasza dojrzałość. Jeżeli chodzi tutaj o relacje, no bo też są osoby pewnie, które o to pytają, macie ten, tak samo macie potencjał do tego, żeby iść, żeby się wykazać, żeby już spróbować, ale to nie jest jeszcze ten czas. Przynajmniej według tego czytania to nie jest jeszcze ten moment, w którym, w którym Wy yy, wchodzicie w coś nowego, tylko jest to moment jeszcze na przeczekanie, jest to moment taki, w którym bierzecie pod uwagę swoje dobro przede wszystkim, swój rozwój yy, i odnosicie się, niektórzy z Was się odnoszą do swoich poprzednich doświadczeń, niektórzy z Was korygują pewne poglądy. Takie mam też przeczucie, że zmieniacie trochę jakby punkt widzenia na pewne sprawy. Środowisko u Was też ulega pewnej zmianie. Ludzi, którzy Was otaczają. Wchodzicie w, w październiku w energię chęci, <laughs> nawet bym powiedziała, ryzykowania, ale no jest, jest moment takiego ostudzenia. Istnieje w kwestiach finansów chęć osiągnięcia sukcesów. Chcecie koniecznie odkrywać nowe talenty, chcecie koniecznie coś już, już na teraz. To jeszcze chwilę, chwilę musi zająć. Ja jeszcze poproszę o doprecyzowanie tej karty. Co stanie Wam na drodze? Możecie spotkać osobę, która Was będzie mogła czegoś nauczyć, która w jakiś sposób Was poprowadzi ku temu, co jest Waszym działaniem, co jest Waszym planem. No właśnie, ta sprawiedliwość. Październikowa sprawiedliwość. No i możliwości, tak? Pod, pod spodem i zmiany. Dążycie do tego, żeby być no, harmonijnie ustatkowani. Dążycie... W ogóle, słuchajcie, mam wrażenie, że zanim wejdziecie w coś zupełnie nowego, zanim się to zmieni, bo to jest energia zmian i to jest energia w ogóle nowych projektów, nowych możliwości, kreowania tego, co dla Was ważne. I to jest jakby to, na czym Wy się skupiacie. Trochę poprzez, yy, tak wyczuwam, poprzez pryzmat tego, co było w przeszłości, że czuliście pewien Pewien dyskomfort taki też związany może z jakimiś przepychankami słownymi, może z jakimiś sprawami, które nie do końca były jeszcze klarowne, ale już weszły na ten, na te, w te tryby. Dzisiaj jest ta energia początków, jest ta energia naprawdę czegoś takiego, co daje plony, daje możliwości przy wykazaniu waszej aktywności, chęci, mobilizacji, ale właśnie jest potrzebna wasza również doza mądrości w postaci zrównoważenia. Wiecie, o co chodzi. Może tu chodzi o zrównoważenie emocjonalne, może tu chodzi o zrównoważenie, przecież możemy też dopytać, o jakie, o jakie zrównoważenie tutaj chodzi. Co koziorożce muszą zrobić? Musicie, <laughs> musicie, słuchajcie, skierować się i wykazać się. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o odstąpienie od takich y, zbyt nadmiernych, bym powiedziała, emocji. Od tego, że macie, możecie mieć tendencję do tego, żeby być y, bardziej wrażliwi, y, bardziej przeczuleni. I tu musicie nabrać dystansu. Tu musicie nabrać trochę dystansu, musicie zrównoważyć pewne rzeczy, położyć na szali. Widzę wśród Was osoby, które będą musiały postawić na szali również wybór, mm, decyzję o nowych kierunkach związanych z inwestycjami. Może to jest to konieczność sprzedaży czegoś nagle, co jest, co ma dla Was bardzo dużą wagę. Niekoniecznie będziecie chcieli realizować odstąpienie od, yy, znaczy wejście w ten, w, w, w sprzedaż, w, w opuszczenie tego miejsca, opuszczenie tej relacji. To, co jest energią, która, z którą wychodzicie z tego miesiąca, no to widzicie, jest energia yy, ingerowania i dziewiątki buław. Czyli tak jak weszliście w październik z kopyta, tak będziecie wychodzić trochę, trochę takim jakby zblokowaniu, wiecie, yy, i czegoś, i robienia czegoś zupełnie jakby trochę nieświadomie. Teraz tak widzę, że może to być również informacja dla niektórych o tym, że pewne sprawy prawne związane ze związkami, no długotrwające bym powiedziała, mogą zmienić yy, bieg zdarzeń na nowy zupełnie, na nowy zupełnie level. Ja jeszcze poproszę tutaj o tą kartę radę dla Was. Karta rada dla koziorożców na miesiąc październik.
No więc rada jest dla Was taka, abyście szli za ciosem, abyście podążali, mm, podążali za swoimi, za swoją energią, która wami, y, Was kieruje na stronę szczęścia. E, abyście patrzyli w głąb tego, co, co, co jest waszą, waszym indywidualnym e, balansem, e, waszym, waszą indywidualną energią, abyście się nie dali w jakiś sposób zwodzić też z tego, że nie potraficie, czy jesteście mm, na rozdrożu. Dlatego, że tutaj wyczuwam taką jakąś energię, która może was w jakiś sposób blokować. To, to mogą być też zapisy, słuchajcie, prawne, które, które nie pozwalają na coś, które nie pozwalają ruszyć z jakimś niuansem do przodu. Wynika to być może z czyjegoś niedopatrzenia, z braku chęci, z braku przychylności, bo wiecie, tutaj jest ten problem, że ta karta, czyli to, czego się nie spodziewasz, bo to wszystko może iść w dobrym kierunku i to faktycznie ma szansę na to, że to jakimiś, ja to tak widzę, będzie duże parcie u Was na to, żeby iść do przodu, żeby działać. Widoki na to są całkiem niezłe. Będziecie się musieli wykazać mądrością. Może tu w tym tkwi ta, ta blokada. Jeżeli tego nie zauważycie, to, bo to jest jasność umysłu również, jeżeli tego nie zauważycie, wpadniecie jak śliwka w kompot być może. A jeżeli zauważycie, no to jeszcze na chwilę się wstrzymacie, nie rezygnując z tego, co dla Was ważne, ale jednocześnie nie dając się yy, takiej energii przyblokowania, strachu, później żałowania tego, co się zrobiło. Co tarot radzi Wam, abyście nie czuli się tak? Co tarot Wam radzi? Co powinniście zrobić? Obejść. Puh. Słuchajcie, no. Patrzcie na szczegóły, które są, które będą Wam proponowane. Ja Wam powiem tak, dla mnie to jest karta komunikacji, czyli zwróćcie uwagę na to, w jaki sposób się komunikujecie. To ma związek z tym, co mówicie, jak to przekazujecie, co podpisujecie również, jakich argumentów yy, używacie w walce o to, co dla Was istotne. Powinniście dążyć bardziej do wyciszenia i uspokojenia, niż do takiej, takiego zrywu nagłego. Zwróćcie uwagę, to jest też może komunikat dla niektórych, że aby weszła nowa miłość, potrzebny jest wasz dystans do sytuacji, które jeszcze działają, które jeszcze gdzieś funkcjonują. Dlatego samo odwrócenie się w drugą stronę nie pozwoli wam zapomnieć, nie myśleć. I właśnie tutaj o te myśli, o te blokady, o to przywoływanie i poczucie takiego zakleszczenia chodzi. Zanim rozpoczniecie coś nowego, wyciszcie emocje. Doprecyzujcie pewne sprawy.
Niektórzy z Was będą musieli wykazać się pewną oszczędnością, tak w słowach, jak i w ogóle w kwestiach materii, bo to też jest jakaś tutaj dla Was rada. Chodzi po prostu o, o balans, o to, żeby, żeby nie było zbyt raptownych przechyłów, pewnych zmian po prostu, żebyście nie odczuwali e, jak turbulencji, tylko żebyście weszli płynnie w pewien nowy etap. I nie bójcie się uczyć na zasadzie prób i błędów. Jednak dążąc do tego, co nie jest tym błędem. Tu odrobina skupienia jest zalecana. Musicie wykazać się dużą determinacją i siłą w dążeniu do tego, co jest dla Was istotne. Siłą również wyciszenia, siłą cierpliwości. A jeszcze chcę zapytać, słuchajcie, czego się nie spodziewamy? Co to oznacza ten... Co oznacza ten, ta karta do góry nogami? Czego się nie spodziewamy? Czego koziorożce się nie spodziewają w październiku? Co oznacza ta karta? Widzę to, że w ten sposób, że po prostu niektórzy uświadomią sobie lub y, przestaną mieć nadzieję na y, szukanie miłości ide- idealnej, że możecie nie otrzymać pewnej informacji, na którą czekacie. To zaangażowanie nie musi się okazać takim dużym zaangażowaniem, jak wyglądało na początku. Być może to oznacza również to, czego wy się nie spodziewacie, bo to jest to, czego się nie spodziewacie, że wy przyblokujecie kogoś i nie okażecie tego uczucia, że właśnie zaskoczycie swoją mądrością, decyzją o tym, że czas podjąć pewne bardziej rozsądne, wyważone, ukierunkowane w stronę waszych aspiracji kroki. Jeszcze na spodzie taka karta, słuchajcie, koła fortuny, a więc to są również sytuacje losowe. No ale to, tak jak mówię, to jest to, czego się możecie nie spodziewać i to, co może przyjść nagle. Eee, mam nadzieję, że przyjdzie do Was samo dobro i przyjdzie do Was na przykład nowa praca, która, która jeszcze bardziej Was pociągnie do tego, co nie dawała Wam poprzednia. I to będzie ten finał e, tego zaskoczenia. Natomiast zerknijmy jeszcze, jaka karta motywacyjna Wam się objawi jako rada. Koziorożce. Poprosimy kartę dla koziorożca.
Zobaczcie, czy nie będziecie mieć styczności z kimś spod znaku wodnika. Czy to nie jest dla niektórych z Was takie info. Obecność miłości odrzuca strach. Taka rada, żeby otaczać się tymi, którzy, których kochamy i tymi, którzy nas kochają. Energii wzajemności, energii szacunku, nieranienia i przede wszystkim wiary również w samych siebie, bo kochając siebie, pamiętajcie, i ufając temu, co wami kieruje, bo to przecież jesteście wy. Nie dajcie się zamknąć w jakiejś, w jakichś ograniczeniach, czy złotych klatkach, czy też yy, iluzjach bez pokrycia, które w jakiś sposób powodują, że to wy odczuwacie pewien dyskomfort emocjonalny, psychiczny. Dążcie do, do wysokich uczuć, do uczuć pozytywnych. To jest też rada, aby skupiać się na plusach, nie minusach, patrzeć z dystansem na pewne sprawy, nie oceniać zbyt raptownie i umieć pewne rzeczy z, zrównoważyć. Jeżeli inni tego nie potrafią zrobić, bądźcie mędrcem. Wykażcie się tą mądrością. Bądźcie nauczycielem. Stańcie na wysokości zadania, bo, bo jest to dla Was jakaś taka forma sprawdzenia również swoich możliwości, siły i skuteczności, aby, aby dojść do sukcesu, aby odnieść sukces. Tego Wam życzę, słuchajcie. Pozytywnej energii i aury października Wam życzę, drogie koziorożce. Do zobaczenia, do usłyszenia. Hej!